Zostało ci 10%. Ciśniesz.
No, 10%.
Ja wiem ile. Jak ja jeszcze jestem to? Nie, jeszcze nie, mi zostało 3. Fuck.
Ej, nie mogę odtabnąć, okej.
Daniel lubi ssać i no. I dmuchać.
<laughs> Dobra wrzuta.
Nie martw się.
Ale to nie była wrzuta.
Oni tak po prostu mają, nie czepiajcie się ich.
Bo nas tak mówił, że siemy i wydychamy.
Nie, to jest zasysamy.
Sznyclowy ma tak, wiesz. On ma tak napędy.
<laughs> Ma tak w domu.
<laughs>
Kupię sobie 2 do rany, bo mogę.
Ale się załaduję. Bo mogę.
Ale dojebał itemy, o chuj.
Dobra.
Kupię dwa poty, pomogę.
Dobra, idziemy. Zniszczymy ich, panowie!
Dobra, to się poda P.
Yeah!
Ale to...
Czekaj, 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 angielski se złożę.
Dobra, dobra, spoko. Ej, nigdy jeszcze nie grałem 5 na 5 na arenie treningowej.
Złóż się w pół. Ja też nie.
O, dużo cię ominęło.
A ja grałem.
Ej, Bartolo, my w dobrą konfę weszliśmy?
O,
Nie.
Nie, w złą konfę.
fuck.
Wypadł.
A kysz, to moja konfa.
Znaczy moje.
I serio, naprawdę, wypadł, nie podsłuchujcie.
No to gdzie my jesteśmy?
Ej, dobra, ej, to...
O, Daniel ma 1000 HP, no nie.
Dobra, my idziemy do siebie.
Co?
O, stary.
Ej, dobra, Bartolo, to my idziemy do siebie.
No to spadać lepiej, nie?
To Dobra, to ja idę.
Ja też.
Pochodziłem jeszcze ze spawna.
Nie, bo wiesz, będą nas pod...
<laughs> Masło dostał.
<laughs> No, masło. Pokrzywdzone masło.
No.
Macie tam. Może ktoś dostanie.
B, już się uleczył Brudas.
Masło.
Dobra, wychodzisz last hitować.
Dziecko.
No, mam dwa last hity.
A, gej, gej!
A! Wziął. O, dobra, Ari. A to masło, dobra, instant win.
Dobrze, ty, Daniel, umiesz grać tym. Ty umiesz nim grać.
O Boże, złapali mnie! Da fuck!
To umieraj. Fear! Umieraj. Fear.
Dobrze, padnie first blood, no dalej.
No dawaj tu, dobrze.
O, dla mnie.
O, widzicie, jak go zbejtowałem? To była dobra
<laughs> Tak.
<laughs>
akcja.
<laughs>
Wszystko było zaplanowane.
Tak miało być.
Wcale nie chciałem ich po prostu uderzyć z ku.
To nie było wcale takie randomowe, jak wam się wydawało. Dzięki za tarczę.
O, czekolada, czekolada. O.
Conquer.
Mogę grać.
Czekaj, muzykę.
Walnę w nich z kół. Znowu. O Boże, złapali mnie. Ale jestem dobry.
Tyle syfu, czekajcie, muszę sobie wszystko wyrzucić.
Fajnie w ogóle sobie skacze tylko.
Chciałem sobie muzykę włączyć.
<laughs> O, uderzyło mnie śmiesznie.
To się smutno.
O, dobre to było, ej.
Ale śmieszne. No. Dobrze, dobrze, że złapała tanka.
Świetne to było. Dobrze, że nie rzuciła prosto we mnie, kiedy miał czysty strzał.
Dalej. Za donkami.
Dobra, to jedyna mida, okej.
O, lepiej zrób smoka albo dżunglę.
SS bot.
Tak, <laughs> tak wtedy ten. Z Danielem mi z mas.
<laughs> SS bot.
SS bot, tak.
Dajcie mi miniony.
Ej, zabrali blue z dżungli, kurde.
Fuck, czek.
AP carry i AD carry mają najwięcej minionów. Tak to ma zostać. No ładnie.
<laughs> O, Gragas, zero farmy.
O!
Ale ja tu jestem głównym AP
Zagramy.
Zabieraj.
carry. Ja tutaj bejtuję.
<laughs> Tak, wszystko jest wyliczone.
No tak.
To samo jak będziemy se farmić, oni tak pod tą wieżą dostali?
No wiesz, masło jest tym, masło jest kapitanem drużyny.
No, ej, mówiłem, że insta win. Tak. Masło, gdyby mógł, to by stał w krzakach i czekał.
<laughs> Tak, i na tym by się kończyła gra. Masło w krzakach, tyle.
O, Lux nie wzięła itemów. Spoko.
Spoko.
Pozdro.
Jakie mam runy w ogóle pod Ja mam runy pod AP.
O, dzięki.
Ej.
<laughs> Ale mam
Tak będziesz lepszy niż masło.
Tak.
runy pod AP. Zobacz, zobacz ile ja mam. Mam 5.
Morgana pod AD. Ciągle lepsza od masła.
Czekaj, na pewno?
Właśnie.
Może to po prostu ktoś mi daje to AP, nie wiem.
<laughs> Może. Patrz, chodź tu.
Ej, ktoś się tam wbił.
Zabij go!
Fear, fear, fear.
Powolniłem go!
Ej, dostał feara.
O, dobrze.
Ej, zabiłem kogoś, ale żal. Znaczy, dobrze.
Wiem, bo go sfearowałem.
Rajwek Lami. Reportować go.
Tak, reportować go. Masło lami.
No, ej, to było dobre. Pogratulujecie mi? Nie, tak myślałem.
O. Tomek, gdzie jest to twoja asysta?
Weź daj spokój, jestem zbyt duży kok.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Patrz, nie udało mi się go zrobić.
Mogę do niego przyciągnąć się z E. Szubkiem się.
Kerry, strzelajcie! Wierzę.
No właśnie, Kerry. Gdzie są nasze Kerry?
A.
Co?
Masz kiedy? Tomek!
Idę.
No ty...
Ja farmę chcę.
Palić farmę, zaraz cię zabiję.
Bije mnie, pała. Zobacz, jak się
Chodź tu, ej, chodź tu, Fir.
Ale dostał.
Dobra, spowolnię go. O je.
Wszystko było wyliczone.
Ale noby!
Ej, serio, rozwalimy ich.
Ej, ale...
Mówiłem, że insta win masło i jego jeszcze jakiś gej.
Ej, i... O Boże, wywaliłem na pulpit pod wieżą, fajnie.
Już nie żyjesz.
Czekajcie chwilę, coverujcie mnie.
Żyję, żyję!
Jaka ciota! O!
Patrz, zabiło mnie. Jak mnie wywali na pulpit, no.
No tak, twoja mama.
Ciota?
Spoko, będę miał itemy.
Wszyscy wiemy, że i tak cię nie wywaliło.
Po prostu zlamił i później go...
Tak, biegł po prostu pod wieżę.
Dokładnie, zlamił.
Stupid lax, nie?
O Boże, jakie spadają mi klaciochy.
Nie, nie mam tych, nie mam lagów.
Jak coś daje, to mam tego, ultimate.
Ej, coś na tym buduję.
Twoją mamę.
O, yo mama,
Nie ma takiego itemu. Czekaj, spróbuję. Twoja mama.
A już jestem.
Nie, nie ma takiego itemu, sorry.
yo mama pussy.
Tomek, coś ja tym buduję. Dobra,
Jaka ciota!
To masło był, spokojnie.
Mówię, jaka ciota, jaka ciota jest.
zrobię brutality.
O, ładnie.
Jak rzuca tymi beczkami.
<laughs> Miota nim jak szatan.
<laughs> Jaka jazda jest, Boże.
Kurde, wiesz, ja nie chciałem się nad nimi pastwić,
Lejmy.
Przecież my ich niszczymy w sekundę.
wiesz. Ej, ja się nie chciałem nad nimi pastwić, tak? Chciałem, żeby było do jednego.
Tak, Kapi.
Tak.
Jesteś najsłabszy z tej drużyny, ja przynajmniej umiem bejtować.
<laughs> Tak. Ja ich firuję, tak? Tylko dzięki temu to wychodzi.
Masło. Zasistowałem to. To się liczy.
O! Myślałem, że jak się przeniosło do kogoś, to
Dobre to było, ej!
<laughs>
on miał to stankować. Ej, super, fajnie, że wziąłem apteczkę.
Fajnie, że to zabrałeś. Czekaj, idę ci pomóc.
No, ej, tej nie ma żal.
Idę ci... Nie ma, o fuck. Chciałem to też zabrać.
Następną mi dajcie może, nie?
O, patrz, że biją mnie. Patrz, odpalę sobie tarczę.
Ej, zbili go. Mówiłem, Kapi noob, kurde.
O, co się dzieje? Ja nawet ulti nie zdążyła puścić.
Kapi noob jungler i tyle.
O!
Ten się rzuca już.
Patrz, przeżył to jeszcze! No zabij go!
Co za...
Nie zabiję go.
Patrz na masło! Jeszcze mi psuł!
Wariat, widzisz?
A! Pomocy! No kupię miejsca!
Aj, <laughs> umieraj! Patrz, sobie tutaj zrobię pętę.
No czemu nie?
A moje...
Sobie tutaj zrobię pętę tym Jarvanem.
Ej, spuszujmy wieżę. A.
Wszystko było wyliczone. Wiesz to.
3000. Ten jaki flamer!
No.
Ej, będę teraz wszyscy rzucają na masła.
Tak, pewnie teraz mówił, o masło, noob jungler.
Dobra.
No, masło.
Na masło się zawsze rzuca.
<clears throat> Masło, nawidowałeś mida. O, <laughs> ma okej, 0,5.
O.
0.
Ej, serio? Ma okej 05?
0. Dobry jest, ej.
Chociaż jedną farmę ma, ej.
Ej.
Sam wrzuca, <laughs> jest najgorszy. Ej, pierwszy raz chyba nas spuszowali pod
Dobrze.
Co robić?
naszego tureta.
73 damage, oni sobie jakieś już te pokupywali. Nie.
Ej, dobra, ja się wbijam z ulta i ich zabijamy.
Mam ultimate'a, patrzcie.
Shit, nigga!
Nie!
Chodź tu! Fir!
Ale jestem dobry, oh my gosh.
Patrz jak go sfirowałem, patrz jak go sfirowałem, patrz jak go...
A, dopadli mnie.
Uj. Uj, w końcu coś zabił.
Zabili mnie. Ale no.
Tomek, niemożliwe. O, chodź tu! Nie trafiłem go.
Dostali 140 golda, więc.
Ej, Jarvan was zabije. Jarvan was powybija.
Lol, Jarvan, fajnie.
Ale cię zrobił!
Idź!
Ej, i wiecie, że to Rafał gra Jarvanem?
<laughs>
Ten najsłabszy.
3-1, najlepszy z drużyny.
Powybijał was wszystkich.
O,
Dobra.
Jaka jazda.
trzeci
Nie wierzę.
Zaraz się cofnę do tyłu. Ja się go boję.
Cofnę się do tyłu, Kapi.
Cofnę się do tyłu.
<laughs> Kapi, jesteś taki inteligentny.
Cofnę się do przodu. <laughs> Ej. Tak, masło. Prawie bym ich ultem, ale się obsunęli.
Cofnę się do tyłu. Ja się lepiej cofnę do tyłu.
<laughs> Ja się lepiej cofnę do tyłu.
Tu jest taka sieczka.
Tak. Trzeba się cofnąć.
Dobra, mam poty, mam reali, mogę iść. Nie wiem, dlaczego złożyłem reali zamiast jak coś na lifesteala, znaczy wampiryzm zaklęć. Ale spoko.
Spoko, tak? Maokai może w końcu coś zgarnął, może choć asyst.
Nie, dawało tego to AP, bo ja mam AD carry.
Ej, Maokai właśnie zgarnął 2 kile. Ej.
Patrz, już nie ma mapy.
Ej, dlaczego tam idę? Nie!
<laughs> Ja tam miałem to jest pod tą wieżą. Patrz, Fear, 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 sfirowałem go.
Boże, zbugowałem się czy coś.
Puszujemy mida!
Uj!
Dawaj, dawaj! Ale jazda.
Żyje, no patrz, zabił mnie!
Chodź!
<laughs>
<laughs> Poleciało za mną.
Puszujemy!
Ale jazda, o mój Boże.
Tripla!
O Boże!
Jaki jest?
Tripla zgarnął jednym strzałem. Dobra, to było pro.
<laughs> O Boże, co zrobił?
Ja chciałem się wbić i zgarnąć to ultem, a to było no kurde. Stary. Dobra, jaka jazda. 21-8.
Ej, fajnie, fajnie jest, tak? Duję.
Bartek nie będzie chciał z nami grać.
Ej, to będzie szybka gra.
Co to jest ten Rive?
Dobra, kupiłem sobie 9 potionów, będzie okej.
Ten Bart?
Mam ulta już.
Ja też mam ulta. Mam paranoję.
Ale paranoja.
Mam paranoję.
Wszystkiego sadzonki wypierdalają gdzieś tam.
A, bejtuję ich, bejtuję.
Tak, zaraz mnie zabiją.
Mogę rzucić ulta jak chcesz.
Tak i bejtuję dobrze.
Rzucić?
Nie wiem, szumpnięcie, nie?
Czekaj.
Ja mam Fira.
O, dostał!
O, ale już to jest ogarnął, stary.
Ej.
Zabijemy Lux, jeb.
Cyk za nią i cyk.
Ale ją wziąłem, ale ją zrobiłem, o matko, teraz wszystko wasze jest.
Heal!
Patrzcie, co się 40 ultów, a masło z tyłu se chwilę zbiera, co za debil.
O, double killa zgarnąłem, ale mnie zabili.
O, heal, pa.
Masło se chwilę zbiera.
Patrz!
Nie!
<laughs>
Nie! Niuchacz mnie zabił!
Masło double kill. Dobra, daję, weź, bo triple jest.
Masło kabel.
Co ty zrobił?
Dobrze!
On jeszcze tripla zgarnie!
<laughs> Zabił go i tak.
Po prostu się rzuciłem w niego tego, Q.
Ej, nawet zgarnąłem double killa, nie jest źle.
O dobrze, daj.
Nie jest najgorzej.
O.
O Boże.
Lux fajnie ultuje. Dobra, teraz się przejdę popchać.
Ej, to Lux to ta z 20 levelem, nie wymagaj od niej za dużo.
Ej, jest lepsze niż masło.
<laughs> Nie jest.
Jak nie?
Ile masło? Masło ma 4, 6, 6. Masło nie jest taki zły wcale.
Ej, dobra.
O.
A, sprzeda farm.
Najlepszy jest Jarvan. Trzeba się ej, najbardziej się trzeba bać Jarvana.
Ten jeszcze sobie robi chyba.
No, oni...
Nie widać mnie!
O,
Jesteś szerszy niż krzaki, jak ci można nie widać.
no kopnij ją, Daniel, kopnij ją.
Dobra, ja mam ulta jakby co, więc wiesz. Wbijamy się i ich zabijamy.
A ja nie mam, bo zultowałem to tak trochę randomowo.
Wiesz.
Chodź ich zabijemy.
Za 30 sekund. Co ty robisz?
Dobra, czekaj.
O, Kapi, widzę, że dobra akcja, milordzie.
Firuję. Spoko, ja tu ogarniam.
Świetna! Zwaliłeś.
Ja tu ogarniam, tak, daj mi.
Patrz, jak tutaj wjechał, zwariował w ogóle.
Paranoja, no, stary.
Ej, dajcie mi pentakilla zgarnąć.
Zaraz ulti będę miał.
Dajcie mi pentakilla.
Ej, dobry ptaszek. <laughs>
Dajcie mi pentakilla zgarnąć.
Żeby przypadkiem tam nas nie zgankowali, nie?
Nie.
Ha, lol.
Żeby przypadkiem nie robili dragona.
Dobra. No, umieraj, masełko.
Mecz jest dobry, ej. Ale idę sam sobie rzucić tego.
Ale...
Triple killa chciałem!
Chodź tu, fir, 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 fir.
Schrzaniliście to.
Daj mi Rafała zabić, będzie triple.
Ej, ja chcę triple! Zginąłem. Gówno.
Oj. Nie trafiłem go!
Nie, Michał
Ja chciałem triple.
Zabrał mi tripla.
Co wy żeście wy zrobili? Chciałem triple i co?
I wyszło jak zawsze.
No i wyszło jak zawsze.
I wyszło jak zawsze, no.
A.
Czyli nic z tego.
O, Daniel. Jaki ty jesteś odważny.
Panie wali.
Ale poświęcenie dla drużyny.
Dobra.
Przestań.
To my go mamy gdzieś, okej?
O, o. O, idzie masełko zbudowane.
O, stary, ej. Dobry jest.
Dobra, po co mi się w ogóle...
Jest, mam najwięcej fragów.
O!
Psujesz.
O, jest.
A nie, Lisin.
Mam generator złota w 12 minucie.
Daniel ma Daniel, czemu masz znowu najwięcej asyst?
<laughs>
Jak zwykle.
<laughs> LOL!
<laughs> 23.
Wariowo.
23 asysty. O, masło, to jest wybitnie dobre, milordzie.
To, ej, wszystko miałem zaplanowane, tak? O, patrz, że go miałem zultować, no.
Nie będzie ultowania.
Uwaga! Sadzonka! Ult!
O!
Ej, dlaczego ty tam Kabi poszedłeś?
Fajnie, fajnie. Co? No bo chciałem zabrać od sadzonkę.
Dobra, kampią się tam. Bijemy ich.
Dobra, mam ulta.
Ja też. Nie, za 9 sekund dopiero.
Patrz, patrz jak mnie bije, patrz jak mnie biją. Bicie najsłabszego, tak.
Słaby jest, słaby jest, słaby jest, zabij go. Ale żeśmy ich pojechali. O, gościu.
O!
Co się dzieje?
Żyję!
A, ja tylko zgarnąłem jednego killa, tak?
Ej, ja tutaj żyję,
Żal.
Ej, ja tylko jeden zgarnąłem.
tak?
Żal,
Ja w ogóle.
Ja podałem jedną asystę.
ja myślałem, że więcej zgarnąłem, naprawdę.
Daniel, co tak mało asy robisz?
A jeszcze masło. Wszyscy na masła.
Ej, ja mogę...
O, ale żem go do ultował.
O nie! <laughs> Mój ult!
Ja, mój ulcik, przykro mi, mój ulcik.
Ale jakby nie mój ulcik, to byś go nigdy nie złapał.
No tak, racja.
Ten jeszcze chciał sksuć tym swoim, Boże.
Dopiero 13 minuta, lol.
Serio, 13 to gramy jeszcze jedną. Może teraz inne drużyny, żeby mieli szansę.
Ej, wszystko było ustawione.
I tak.
Ej, ja tworzyłem, nic nie było, jestem najbardziej uczciwą osobą tutaj i najlepiej bejtuję.
Tak. Tak. <laughs> Tak, wszystko było zaplanowane wtedy.
Pięknie był. Ten co robi, patrz!
O, dobrze, ej, widzieliście to?
To szpila.
Dobre, to było z mojej strony.
Szpil.
Przyciągnął się tak.
Ściągnąłem go tutaj, bo się ściągnąłem.
O, Rafał idzie.
Idzie Rafał.
O, Rafał idzie, kurde.
Idzie Rafał, patrz.
Patrz, idzie mordować!
Nie!
Idzie mordować!
A splaszował się. Jak mnie zabiła!
Co się właśnie stało?
Tak, zabili mnie.
Dawaj tą apteczkę.
A, o, zostawiłem, zostawiłem.
Dobra.
Idę ich zabić.
Ja bym cię nie zostawił, bym cię zabił.
Chodź ich zabijemy.
Czekaj, biorę apteczkę. Dobra, możemy iść. Użyłbym ulta, ale czekaj, nie mam. Ciekawe dlaczego. Cześć. Co robicie? Wariaci!
Co się dzieje w ogóle? Ej, jak puszczę tam ulta za 25 sekund, to wygracie to?
A czym ty jesteś?
Ja umieram. Czy umarłem? <laughs> Tak ich zabijają.
Pytam się, czym jesteś? Ja umarłem, okej.
Jestem Ashe.
Czym jesteś? Ja umarłem.
O.
Zabiliśmy ich.
Nie!
Ej, przecież my ich wybijamy. O.
Patrz jak skacze.
Zabiłeś. <laughs> Co on zrobił?
Też to zrobił.
Ładnie. Masło, chodź tu. O.
No na serio? Dobra, kończmy to. Nie, serio, nie zabijaj mnie!
Ej, dajcie na zdjęcie.
Okej.
Dajcie na zdjęcie.
Easy!
Na zdjęcie dajcie. Idą.
Dobra.
Pan co robi Lux?
Mogę was zultować, ale okej.
Tak nie trafi. Nie ma.
Dzięki.
No lux.
Sksułem jeszcze.
A ja jeszcze zdążyłem załapać się na asystę.
Tak biegnę do was.
Patrz, Phil.
Ej, ten
Patrz.
Poczekaj.
koleś jest tak bardzo martwy. A, nie zgarnąłem go ultem, jaki żal.
No ej, wszystko dzięki mnie.
Dajcie. Już idę.
Przecież my ich...
Ej.
Ej, my ich tak wybijamy po kolei. Chodź, masło.
Już idę, chłopaki.
Aaaa!
Strzeliłem.
Masło Phil. A!
Nie trafię nikogo.
Uciekamy! Chodźcie do mnie!
Dobry ult, ej.
Rafał, uciekaj.
Jarmana!
Okej, ej, bierzemy gości.
O kysz!
Dawaj jego, dawaj Jarwanę.
Nie! Wieża, nie bij mnie.
On ukradł!
O, mam go.
Patrz, wziąłem wieżę!
Zabił mnie!
Patrz, poszedłem wieżę!
Dobra, GG.
Patrz, nie zabiję go! Mam cię, pałko!
GG.
Tak, tak mówisz za każdym razem tego, jak go znajdziesz.
Kapi, to było słabe. Cokolwiek miałeś na myśli.
A, mam cię! O, czekaj, zabicie masła.
Daję ci masło.
Ej, zabijcie masło jeszcze. Nie, pokażcie mu, że jest beznadziejny.
Zdążmy go. <laughs> Tak.
O, żal, zabił go na tu.
Chciałbyś, Michał, na pewno, no.
Czy jeszcze wstanę? Nie zdążyłem wstać.
Jaki żal. Ej, to skończyliśmy w 15 minut?
Yeah.
No ja cię nie zdążyłem surrenderować.
Nie.
Okej, pozdro.
Miłość.
Miłosz.